A ty co miałeś w szkole z geometrii? Geometria to jest tak szeroki obszar mechaniki samochodowej, tak naprawdę. No w sumie tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć, ale ja wiem, od czego zacząć. Trzeba najpierw zafoliować samochód. Żeby nie ubrudzić klientowi samochodu. Jednak warsztat to warsztat. O Jezu, się motam dzisiaj z tym. Geometria to tak naprawdę na chłopski rozum ustawienie kół w samochodzie tak naprawdę względem siebie. Załóżmy, że tutaj mamy samochód. Pokażę Wam na podstawie tych tutaj czterech opon podstawowe parametry geometrii samochodu. Mamy zbieżność tak naprawdę na zero. I teraz mówimy tak o. Tak o, to będą koła zbieżne. Oczywiście przesadzam teraz, one nie są tak normalnie. No ale załóżmy, że w tą stronę to są koła zbieżne, a na zewnątrz to są koła rozbieżne. Pochylenia kół. Tak oto mamy negatywy. Co dużo ludzi sobie tak nawet modyfikuje samochody. W drugą stronę to mamy pozytyw. O! Tak o. Generalnie, jeśli chodzi o modyfikowanie kół, żeby je bardziej na negatyw ustawiać, większość ludzi to robi ze względów wizualnych. Lubią, że to tak po prostu wygląda, że to można to koło tak w sumie bardziej w ten błotnik schować. W motorsporcie na przednich kołach ustawia się większy negatyw w wyścigach. Tak sobie wyliczyli, tak sobie przetestowali, lepsze czasy okrążenia były, no to jest lepiej. Większość aut, w sumie tak naprawdę wszystkie, z jakimi się spotkałem w grupie Volkswagena, ma lekką zbieżność z przodu. A dlaczego to się robi? Ponieważ lekka zbieżność z przodu wpływa na to, że auto jest bardziej stabilne, bardziej tak naprawdę chce jechać na wprost. Generalnie znowu zbyt duża zbieżność z przodu spowoduje szybsze zużycie opon. Wszyscy tunerzy, uważajcie, jak ustawicie zbyt duży negatyw, szybciej będzie wydzierać wam oponę i będziecie mieli trochę gorszy styk opony do powierzchni drogi, przez co auto może bardziej rwać trakcję. Jeśli chodzi o ustawienie kół, no z reguły w samochodach jest lekki negatyw z przodu. Generalnie producent tak to sobie wyliczył, tak to sobie przetestował, no że przyjmy ten parametr będzie najlepszy. Jak trochę za dużo, to widzicie znowu, tutaj bardzo mały styk jest. I znowu jak przyjmy, jak masz tak na przodzie i masz auto z napędem na przód, no to przyjmy połowa opony ci tylko styka z gruntem, no i łatwiej ją po prostu zerwać trakcję. Zapraszamy do grupy KIM, my ustawimy Ci geometrię tak, jak zaleca tego producent. I wtedy będzie najlepiej. Producent ustawia geometrię w fabryce i co ile tak naprawdę trzeba ją sprawdzać. Jak sobie weźmiemy z Omody czy z JAECOO książkę serwisową, tam jest napisane, co 20 tysięcy kilometrów powinno się sprawdzić tę geometrię. A dlaczego? No jakie mamy drogi w Polsce?
Wiecie co, z teorii już może się nie będę wypowiadał i tak mnie eksperci w komentarzach poprawią. Co może przejdziemy do samego ustawienia, no. To jest naprawdę niski samochód. Chciałem wam tylko pokazać, że te mocowania teraz, w potocznie nazywanych pająkach od ustawiania geometrii, są no tak wyprofilowane, że ryzyko tak naprawdę, żeby coś tu uszkodzić, no nie uszkodzimy wam samochodu. No, wiadomo, kiedyś to było różnie. Coś tam, jakieś dziwne rzeczy przyjmy, które się nakłada na felgę czy coś, nie zawsze to pasowało, ktoś jakieś akcesoryjne felgi miał czy coś. Tutaj zahaczamy na oponę i jest to praktycznie na równi z oponą. Nie ma ryzyka i tyle. W końcu porządny samochód. Teraz pokażę wam szybko, jak to wygląda tak naprawdę z tą geometrią. Auto zafoliowane. Teraz mogę wam coś pokazać odnośnie naszego sprzętu. Sprzęt volkswagenowski, oryginalny. O! Mryga! Generalnie, jeśli chodzi o tutaj oprogramowanie, jest to oprogramowanie, gdzie mamy tak naprawdę wszystkie parametry do ustawienia geometrii. Nie tylko zbieżność i nawet to pochylenie koła. Tutaj mamy też tematy związane z wyprzedzeniem sworznia zwrotnicy, czy też pochyleniem sworznia zwrotnicy w niektórych samochodach nawet. Ktoś tu gadał, że nikt nie będzie umiał naprawić niskich samochodów, czy co? No przecież my tu wszystkie dane mamy do geometrii nawet. Wszystkie, nawet rozróżnienie, czy elektryk, czy nie. No są kamery, one są na podczerwień. One widzą te wszystkie te na tych pająkach, co takie śmiesznie nazwałem. No to są te takie kropki. I po prostu tak, te kamery widzą te pająki. W sensie te pająki, te kropki na tych pająkach. No i dzięki temu jesteśmy w stanie no, zmierzyć tą geometrię i później ją wyregulować. No bo to jest wykonane z taką dokładnością, że słuchajcie, tą geometrię to ustawiamy z dokładnością do 2 minut. Tak człowiek na to patrzy, się zastanawia, o co tu chodzi. A to jest no, specjalne też znowu z kropkami oczywiście, do kalibracji radarów. A tutaj, czy pokażę wam, jak tutaj odkręcimy, tutaj mamy specjalne dodatkowe kamery, też skalibrowane oczywiście. W grupie Volkswagena ustawia się radary względem tylnej osi, względem geometrii tylnej osi, dlatego wtedy zakładamy pająki na tylną oś, bierzemy, kompensujemy oczywiście koła, no i wtedy te kamery widzą tamte, że tak powiem, pająki na tylnych kołach i jesteśmy w stanie ustawić ten stelaż idealnie tak, żeby idealnie skalibrować te radary typu właśnie związane z tempomatem adaptacyjnym czy systemem pre-crash. Sprawdź, czy u twojego mechanika jest też taki sprzęt.
To jest przed regulacją. I widać, że coś jest nie tak z tylną zbieżnością. Jedno koło rozbieżne, drugie zbieżne. Wiecie, co to oznacza? Koła nie stoją w osi samochodu. Co to będzie oznaczało? W przypadku tylnej osi, o tak o, to może zacznę od przedniej. Jak w przedniej tak mamy, że koła nie stoją w osi samochodu, to będziemy mieli przekrzywioną kierownicę. No ale znowu patrzcie to, jak w tylnej będziemy tak mieli, no to tylną osią, no wiadomo, są auta z tylną osią skrętną, ale tego nie kontrolujesz. Bo cię będziesz jechał na wprost, to cię będzie ściągać. Pochylenie koła jest w normie. Na prawym tyle minimalnie już się zbliżamy do końca zakresu. Zbieżność i w ogóle wszystkie parametry tak naprawdę z przodu ustawia się względem zbieżności i w ogóle wszystkich parametrów z tyłu. Jak mamy tylną oś rozwaloną, to przód ustawimy względem tego krzywego tyłu. Widzicie czasami te takie samochody przyjmie jakieś, się śmieją, rozwalone, klepane z Ameryki, nie? Auto jedzie prosto, tylko że jakby sama karoseria była krzywo i krzywo jechała, nie? To wiecie, może was wtedy ściągać nawet sam opór powietrza. Tylna oś definiuje bazowy tor jazdy samochodu. Zbieżność z przodu generalnie regulujemy drążkami kierowniczymi. Odkręcamy konkretnie nakrętkę zabezpieczającą na drążku kierowniczym i wtedy samym drążkiem jakby regulujemy, że on jak jest końcówka i jest drążek, to one jakby wkręcają się w siebie. Jak przyjmie wykręcasz sam drążek, to wtedy to się wydłuża całe i wtedy możemy koło bardziej wypchnąć, schować, nie? Pokażę wam, gdzie są te drążki, co? Tutaj mamy drążek kierowniczy. W sensie tutaj mamy końcówkę, tutaj mamy drążek, tutaj mamy tą nakrętkę, którą trzeba zwolnić. No i wtedy regulujemy, kręcąc generalnie tym drążkiem, nie? Tym mimośrodem regulujemy zbieżność, a tym, którego <laughs> może zobaczymy, może nie, regulujemy pochylenie koła z tyłu. Nie ma możliwości, żeby jakoś tego szybciej zrobić, nie wstawiać tego samochodu na podnośnik, żeby chociaż sprawdzić tą zbieżność sumaryczną, czy jest dobrze. Tutaj u nas generalnie w Zielonej Górze, jak mamy Kostrzyńską 5 oraz Kostrzyńską 6, czyli serwis Volkswagena, serwis Omody, serwis Skody czy coś, jest taka możliwość. No i właśnie żeśmy wykonali pomiar geometrii. O co tutaj chodzi? Jakim cudem, nie? Ja tu pracuję, nie? To ja sobie mogę wejść na telefonie i sprawdzić, czy to auto ma dobrze zbieżność sumaryczną, czy źle. Przyjedziesz do nas na serwis, wyjedziesz sprawnym samochodem. My ci dodatkowo, nie ma tego w liście przeglądowej. W innych serwisach Volkswagena czy Skody nie zrobią ci tego. Tutaj na Kostrzyńskiej 6, Kostrzyńskiej 5 też jak poprosisz doradcę serwisowego, przyjmie, że po prostu wtedy przejedziemy tym autem tutaj przez te bramki.
No sprawdzimy tę geometrię. O! I co? Jest przestawiony. Za duża zbieżność z przodu. Tył jest dobrze. Możemy w tym momencie ustawić zbieżność z przodu, jak klient chce. A powinieneś chcieć. Twoje opony ci za to podziękują przede wszystkim.